Cześć kochani, dzień dobry, witajcie serdecznie na popołudniowym odcinku, na popołudniowo-wieczornym nawet. Dzisiaj drapiemy wielką krzyżówkę, dwie ekstra linie, owocową eksplozję i krzyżówkę za 3 zł. Zaczynamy tym razem owocową eksplozją i to jest drapka o numerze 71. I pierwsze dwa owocki to banany i pomarańcze. Tutaj mamy dwie, trzy i dwa banany. Słabiutko. Wiśnie i ananas. Wiśni trochę jest. Nadrabiają banany. Nadrabiają bananów. Kolejne mamy jabłko i arbuz. Tu jest arbuz, no arbuz też słabo. Jabłka mamy tutaj. Dobra. Teraz mamy melony i truskawki. Melony. Tutaj mamy truskawki. I jeszcze tu się jeden melon uchował. Brzoskwinie i figi. Brzoskwinie. Tu są figi. A tu jeszcze jest, patrzcie, brzoskwinia. Cztery ostatnie. Cytryna i kiwi. Tutaj mamy też cytryny i kiwi. No jak na razie się wszystko jeszcze zablokowało. Awokado i karambola. O, jest linia. I karambole. Tutaj gruszki niestety blokują, ale jest. I co jest? 3 zety. No brawo. DDD kontrolne. Teraz krzyżóweczka za 3 zł. I jedziemy. Pierwsze mamy M. Tu jest mikser. Manna. Mikser i manna. Kolejny jest N. Natarcie. Manna. Rycyna. Sosnowiec. N zdrapane. Ostatni jest C w pierwszym rzędzie. Owczarek, rycyna, natarcie, kicz. Tu jeszcze olcha. Drugi rządek i mamy O. Olcha, Oslo, Sosnowiec, Owczarek, Rok, Dalej mamy E, Hel, Les, Sosnowiec, Owczarek, Gabriel. I to na tyle. H, Hel. Kolejny jest P. P nie ma. Zabrakło P. W, Owczarek. Kolejna litera to B. Gabriel, Bar, Bryza, Arabia, A, Olcha, Arabia, Natarcie, powstaje Manna, Bar, Rycyna, Azja, wszystko chyba, D, Zdun, I, Mikser, Gabriel, Natarcie, Sosnowiec i Kicz, G, Gabriel, G mamy jedno. No i ostatni rządek. A co ja tam miałem? T, nie I. O Boże. No to T mamy tylko jedno. A ja sobie zdrapałem zawczasu. F, Z, Zdun, Azja, Bryza, Y, Rycyna. No jeszcze aby R wpadło, albo S. To coś by się utworzyło. Bryza. I ostatnie jest K. Tu powstaje kicz. Mamy rok, mikser i pusto w zdrapce. T i Q. Tak w ogóle to mamy dzisiaj za 56 zł odcinek popołudniowy. Dobrze, ekstra linie zdrapka o numerze 21. Pierwszy symbol wygrywający to arbuz. Gdzie melon? Arbuza nie dali. Rowerzycho. Tu się D zdrapało. No i rower mamy dwa razy. Słońce.
Słońce mamy jedno. Teraz jest krab. Krab pierwszy, krab drugi, trzeci i czwarty. Dobra, lody i motyl. Lody i motyl. Tu jest motyl. Lodów nie ma. Motyl widocznie tylko jeden. Leżak. Pierwszy, drugi, trzeci. Teraz mamy gwiazdę. Raz, dwa, trzy. Trzy gwiazdy. Cytryna. Tutaj następna. No i to była ostatnia cytryna. Kura. Kury zdrapane. Kości. Kości mamy jedne. Rolki. Nie wiem, tutaj rolek nigdzie nie widziałem. No i rolek nie ma. Dalej jest sakwa. Ale patrzcie, sakwy też nie ma. Moneta. Tutaj jest pierwsza moneta, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta moneta. Słoń, słoń jeden. Dalej mamy wiatrak. Tu jest pierwszy wiatrak. Tu jest drugi. Czapka. Pierwsza czapka. Klucz. Klucza nie mamy. Parasol. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, pięć parasoli. Biedra. Biedra dwa razy. Dalej mamy balony. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte.
Księżyc. Księżyc jest nieobecny. Serce. Piłka. No i dwa ostatnie symbole. Teraz się okaże. Okulary. A tu są jeszcze jedne okulary. No i ostatnia jest korona. Tutaj korona, tutaj, tu jeszcze okulary. Korona, korona. No i co? Pusto. DI. DI kontrolne. Teraz sobie wezmę może inny drapak. Drugie ekstra linie, tym razem o numerze 5 i też z innej paczki. Pierwsze mamy motyle, arbuz, słońce, następne, kolejne, podkowa, kości, serce, serce mamy jedno, drugie, trzecie serce, czwarte i piąte, balony. Balonów jest trochę tutaj, kura tworzyłaby już linię. Moneta. Moneta zdrapana. Piłka. Piłka jest tutaj tylko jedna. Krab. Krab jest też jeden. Cytryna. Cytrynę mamy jedną. Kwiat. Kwiata nie ma. Petunie przekwitły. Lodowiec.
Gwiazda. Tak będziemy pojedynczo drapać. Parasol. Parasoli nie ma. Leżak. Leżak, zwierzak. O, tu jeszcze jeden. O, tu kura robi jakby następną linię. Popcorn. Jeden. Łódź. Łódź. Jedna. A co? Klapki. Mamy klapki. Księżyc nie ma. Rower. 2, 3 razy rower. Rolki. Pierwsze i drugie. Sakwa. Na górze sakwy nie ma. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta sakwa. Trzy ostatnie symbole, okulary mamy tutaj, tutaj i tutaj. Więcej nie ma. Przedostatnia jest biedronka, której nie mamy, i czapka. Niestety czapka nie tworzy żadnej linii, jest znowu pusto. No, jest nic. Ostatnia zdrapeczka, wielka krzyżówka o numerze 8 i drapiemy. Pierwsze mamy E, tu jest bonusowa Ewa, tu jest efekt, tu jest Gabriel, Ster, Reda, cenzurka, szeryf. Tutaj mamy Demokryt, Desdemona, fryzjer, halogen, Grottger, uczelnia, orkiestra, jesion, oset, Ksymena, Kolejna litera to G. Tu jest Gabon. Tu jest Gabriel. Gramatura. Tu jest Grottger. Togo. Umizgi. Kolejne mamy H. W bonusie H nie ma, a tutaj Chojnice. Tu jest Houston. Czwarte. Mamy R. Drut. Gabriel. Ster. Jasyr. Szeryf. Cenzurka. Reda. Miarka. Mrok. Demokryt. Gra. Grottger. Tu jest fryzjer. Uzurpator. Urok. Ziarno. Lira. Brat. Orkiestra. Kolejne mamy D. Drut. Tutaj jest Reda. Tutaj jest Desdemona. Udo. Dzwon. Kolejny mamy V i tu jest Vox. Cudownie. Zawsze się z tych liter cieszę. C. Chojnice. Tu jest uczelnia. Dalej mamy O. O. Gabon. Noe. Chojnice. Mrok.
Tu jest obraz, moc, Desdemona, Zorza, Grottger, Uzurpator, Orinoco, Urok, Udo i Togo, Oka, Oset, Dzwon, Vox, Ziarno, Halogen, Houston i O mamy zdrapane. N, Janek i Gabon. Tu powstaje Noe, pierwszy wyraz. Chojnice, cenzurka i po N tu jest Desdemona, uczelnia, halogen, dzwon, jesion, ziarno. Zaczynamy drugi rządek. B, tu jest Gabon, Gabriel, obraz, brat, L. W bonusie nie ma. Tu jest Gabriel, Lif, tutaj halogen, uczelnia, na górze tutaj nigdzie nie widzę, lira, sklep, P, zupa, rzepa, uzurpator, sklep, T mogłoby się pojawić, I, wiza, Chojnice, Lif, Gabriel i miarka. Tutaj mamy Orinoco, uczelnia, ziarno, lira, orkiestra, jesion, umizgi, F, szeryf, efekt. Tu mamy fryzjer. No i kończy się na fryzjerze. Y, Jaser, Patyk, Tym, Demokryt, fryzjer. Tutaj mamy azyl, Ksymena. Dobra, Y zdrapane, trzy ostatnie litery. U, drut, zupa, cenzurka, gramatura, uczelnia, uzurpator. Powstaje udo, rum, umizgi, Houston. Przedostatnie mamy S, szeryf, Jaser, Ster, Desdemona, sklep, Oset, Houston i ostatnia litera to pewnie będzie J, W. Mamy trzecie Lif, drugie. Tu jest wiza, Ewa, a tutaj jest dzwon. Koniec zabawy z krzyżówką. Pusto. Tyle drapania na nic. MG, MGA. No zawsze te MG albo MGA. Kochani, no i zdraping za 56 zł. I żeśmy wydrapali 3 zł w owocowej eksplozji. No normalnie szok. Szok i niedowierzanie. A myślałem, że może ta krzyżówka coś rzuci, bo tak się fajnie tutaj układało powoli wszystko. No ale niestety nie. Dupa zimna. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Widzimy się jutro na kolejnym odcinku, a wydaje mi się, że po południu będzie premiera nowej zdrapki. Tak więc trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo mocno. Życzę miłego wieczoru i do jutra. Pa, pa.